Jeżeli organ burmistrza uznawał, że dane działanie Rady Miejskiej jest niezgodne z linią przyjętą przez ten organ, występował na zewnątrz choćby nawet o kontrolę, nadzór wojewody. W każdym przypadku odpowiadałem na zapytanie organu kontrolnego. Tak też będzie i w tym przypadku, jeżeli pan wojewoda zwróci się o wyjaśnienia w tej sprawie. Jeżeli Rada Miejska, jeżeli jej ciała statutowe postępują niezgodnie z prawem, zapewne organ kontrolny to rozstrzygnie. Dziękuję. Na podstawie kontroli przeprowadzonej przez Komisję Rewizyjną, dokładnie temat dotyczył 2 lat, bo to był rok 2011 i w tym roku końcówka styczeń, luty roku 2012. Komisja Rewizyjna w swoim protokole pokontrolnym uznała, przedstawiając zarzuty, że wskazanym jest wystąpić do organów zewnętrznych kontrolnych o przeprowadzenie kontroli działań burmistrza w dwóch sprawach. Osoby z Barlinka są zorientowane, natomiast osoby spoza Barlinka może nie do końca, jakich to terenów dotyczy. I obrazowo powiem, że temat dotyczy dzierżawy tak zwanego starego netto, które zostało spalone w roku 2010, dokładnie w nocy z 11 na 12 listopada. I drugi teren dotyczy tak zwanych terenów potartacznych, bezpośrednio zlokalizowany przy jeziorze Barlineckim. Zdaniem Komisji Rewizyjnej nie do końca z punktu widzenia nadzoru burmistrza burmistrz wykonywał swoje działania. Znaczy myślę tutaj o gospodarowaniu mieniem komunalnym. Oczywiście pan burmistrz był innego zdania, odpowiadał na zarzuty, które były przedstawione przez Komisję Rewizyjną. Zgodnie ze statutem gminy Komisja Rewizyjna może wystąpić z wnioskiem do Rady Miejskiej o to, ażeby Rada podjęła uchwałę O wystąpienie, dokonanie kontroli przez jakieś organy zewnętrzne. Konkretnie we wniosku było napisane, żeby tymi organami był NIK oddział w Szczecinie i CBA oddział w Szczecinie. Zgodnie z procedurą wniosek komisji skierowałem do Komisji Stałych Rady Miejskiej o wyrażenie opinii. Wniosek komisji był w lutym. Ode mnie pismo z prośbą o wyrażenie opinii wyszło w trybie natychmiastowym. Komisje zajmowały się tym tematem w marcu. Każda z trzech komisji wyraziła opinię pozytywną w tym zakresie, no i w konsekwencji temat stanął na sesji marcowej. Został przygotowany projekt uchwały dotyczący właśnie wystąpienia do organów zewnętrznych o przeprowadzenie kontroli. Na sesji marcowej odbyła się debata poświęcona temu projektowi uchwały. Każdy bez ograniczeń wypowiadał się, zarówno panie i panowie radni, pan burmistrz, pani wiceburmistrz. W konsekwencji Rada Miejska większością głosów zdecydowała, ażeby podjąć uchwałę z wystąpieniem o przeprowadzenie kontroli. Po podjęciu tej uchwały, zgodnie z prawem, skierowałem pismo do Najwyższej Izby Kontroli i Centralnego Biura Antykorupcyjnego w Szczecinie z prośbą o przeprowadzenie kontroli dotyczącej właśnie tych dwóch dzierżaw w dwóch lokalizacjach.
Czy jest już odpowiedź albo kiedy można się jej spodziewać? Czy w ogóle te organy zajmą się sprawą?
Tak, jeśli chodzi o Najwyższą Izbę Kontroli, odpowiedź dostałem bardzo szybko. To też było dla mnie zdziwienie, że tak szybko właśnie organy zadziałały. Z Najwyższej Izby Kontroli w Szczecinie informacja była mniej więcej takiej treści, nie mam tego dokumentu przed oczami, w związku z tym nie mogę dokładnie zacytować, że Najwyższa Izba Kontroli nie wystąpi z kontrolą w przypadku tych dwóch dzierżaw z uwagi na to, że działa na polecenie, zlecenie pana premiera, rządu, Sejmu, Senatu i prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Poza tym działa zgodnie z planem, który przyjmowany jest na dany rok. I to wszystko. Natomiast odpowiedzi z Centralnego Biura Antykorupcyjnego nie miałem, ale wczytując się w przepisy, na podstawie których pracuje CBA, akurat ta instytucja nie musi odpowiadać na tego typu pisma. I to wszystko. Natomiast w moim odczuciu, to jeśli chodzi o formalność, intencją większości radnych było to, ażeby Zadać kłam już narosłym plotkom w mieście, które krążą od dłuższego czasu i mówię, ten balon moim zdaniem napełnił się do maksymalnych rozmiarów. Tu nie chodzi o to, ażeby wykazać jakąś nieudolność. Tu chodzi o to, ażeby oczyścić dobre imię organu wykonawczego burmistrza, w tym organu kontrolnego Rady Miejskiej, tak ażeby nigdy nie pojawił się zarzut ze strony mieszkańców, że coś te organy zrobiły nie tak, jak powinny zrobić.
Chcę poprosić o ustosunkowanie się do zarzutów przedstawionych przez Komisję Rewizyjną.
Powiem tak, tak naprawdę nie wiem, do czego mam się ustosunkowywać, bo komisja rewizyjna poza wnioskiem skierowanym do organów zewnętrznych, a już jeden odpisał NIK, żeby radni wzięli się do roboty, nie postawiła żadnych zarzutów. Właśnie prosząc na ostatniej sesji radnych o to, żeby mi powiedzieli, na czym polegają nieprawidłowości i kto wśród pracowników gminnych poczynił te nieprawidłowości, bo akurat cała procedura odbywała się w trybie przetargowym, burmistrz w tym notabene nie uczestniczył, było kilka ofert. Najpierw komisja to sprawdzała, nie znalazła niczego, później okazało się, że coś znalazła, ale nie chciała powiedzieć, co znalazła, tylko poprosiła organy zewnętrzne o skontrolowanie, więc ja dlatego nie zabieram głosu, bo wiem, że najpierw radni wymyślili plotkę i widziano burmistrza w kajdankach, a później chyba po to, żeby uprawdopodobnić swoją uchwałę, skierowali na sesję uchwałę. Bardzo dziwne była argumentacja przewodniczącego Rady i wiceprzewodniczącego, którzy mówili, że kontrola pozwoli oczyścić burmistrza, tylko znowu nie wiem z czego. I ja badałem tą sprawę, nie zauważyłem, żeby jakikolwiek urzędnik zrobił coś źle. Więc mogę podpowiedzieć tylko jedno, że to jest nawet takie wyświechtane słowo działanie polityczne. Ja wolałem innego zwrotu użyć i to powiedziałem na ostatniej sesji Rady, że ja będę dalej się zajmował rozwojem, a radni będą się zajmować rozrabianiem. Na dzisiejszej sesji też widzieliśmy, że jak kolega chce pozwolenie na alkohol, to zaangażował wszystkich radnych i poświęcić musieli radni godzinę na temat jego prywatnego wniosku o koncesję na alkohol.
A jak były sprawy bezrobocia, opieki społecznej czy działalności sołectw, to w ogóle nie było dyskusji na ten temat. No niestety większość tej rady ma taki charakter, bardzo mało merytoryczny, dużo polityczny, brać, jak ja to mówię, diety, w ogóle tych diet nie ruszać i robić młyn. Przepraszam, że tak mówię, ale no nie kryję, że jestem bardzo rozczarowany, że nie rozmawiamy o problemach w gminie, tylko wytwarzamy sami sobie takie problemy.
Przystępujemy do realizacji punktu szóstego. Sprawozdanie z działalności Ośrodka Pomocy Społecznej w Barlinku. Jest na sali pani kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej. To sprawozdanie było w odpowiednim terminie przekazane wszystkim radnym Rady Miejskiej. Było ono omawiane, analizowane na poszczególnych posiedzeniach Komisji Stałych Rady Miejskiej. Bardzo proszę, czy ktoś z Państwa radnych w tym punkcie chciałby zabrać głos? Nie widzę zgłoszeń, to ja chciałbym jednym zdaniem, Pani kierownik, w imieniu całej Rady Miejskiej na Pani ręce wszystkim pracownikom za rok 2011, za pracę, którą wykonujecie na rzecz wszystkich tych mieszkańców Barlinka, którzy takiej pomocy potrzebują, serdecznie podziękować. I niech to będzie jedno słowo, Pani Alino, a Pani dokładnie wie, co w duszy gra. Dziękuję raz jeszcze. Wszystkiego dobrego.
Proszę powiedzieć raz jeszcze, jakie są zarzuty wobec burmistrza i dlaczego ta sprawa miała trafić do Najwyższej Izby Kontroli i do Centralnego Biura Antykorupcyjnego. I proszę o konkretne zarzuty, ponieważ pan burmistrz, z którym rozmawialiśmy przed chwilą, twierdzi, że takich zarzutów nie usłyszał.
Proszę panią, no burmistrz od wielu, od poprzedniej sesji i teraz stara się twierdzić, że żadnych zarzutów, żadnych nieprawidłowości w kontrolowanych obiektach czy w kontrolowanych może obiektach dzierżawionych przez osoby w Barlinku nie popełnił żadnych nieprawidłowości, czy nie ma, jak komisja stwierdziła, właśnie nieprawidłowości. My kontrolując te, opierając się na dokumentach źródłowych, stwierdziliśmy, że nie do wszystkich możemy się jako fachowcy odnieść tych nieprawidłowości, o których jest to w protokole, one są zapisane. Ja dzisiaj nie mogę przytaczać, bo mogę pomylić pewne rzeczy, a to wiem, że mi tego robić nie wolno, bo jako komisji Członek przewodniczący, przepraszam, Komisji Rewizyjnej powinien jednak powściągliwie się wypowiadać, jeśli chodzi o samą treść. Ale jest protokół z posiedzeń naszych dotyczących przede wszystkim, my ostatnio kontrolowaliśmy obiekt przy ulicy Gorzowskiej 78, obiekt, który został wydzierżawiony, a później uległ spaleniu. I procedura, konkretne etapy, później proces odbudowy tego obiektu, później umowy z wykonawcą. Uważamy, że nie były formułowane w ten sposób, aby gmina zabezpieczyła swoje interesy w tych obiektach. I nie będąc fachowcem, ja chciałbym się posiłkować innym. Ja mam takie prawo, Komisja Rewizyjna i Rada ma takie prawo, zgodnie ze statutem, aby skorzystać z fachowców, którzy mogą określić, czy te nasze istotne, uważam, dla nas nieprawidłowości, które pokazaliśmy w protokole, czy mają sens i czy one przez fachowców zostaną albo obalone, albo podtrzymane. I to jest zamierzeniem naszym, a wiem, że pan burmistrz tu mówi, że to radni rozpuszczali takie plotki na temat jego. Ja osobiście, jeśli z taką plotką się spotykałem, bo spotykałem się o tych śmiesznych aresztowaniach, od razu negowałem to, bo wiedziałem, że to jest plotka. Nikomu takiej informacji na pewno nie udzielałem, bo wiedząc o tym, że CBA czy Najwyższa Izba Kontroli zajmie się wtedy, kiedy ten wniosek przejdzie przez sesję i zostanie w formie uchwały podjęty, a to wszystko działo się przed. Także to była sprawa oczywista, że to jest wyssane z palca. No i dlatego, biorąc to pod uwagę, to co i pan przewodniczący powiedział, chcemy rozwiać te wątpliwości, które mamy, a jeśli nie, to je utwierdzić przez fachowców, którzy się tym zajmą. I taka jest intencja naszej komisji.
Ale mówi pan niezabezpieczone interesy gminy. Na czym to konkretnie miałoby polegać? Proszę po prostu podać przykład i będą się tym być może zajmować fachowcy. Tylko proszę podać przykład.
Znaczy, jak powiedziałem, w protokole jest kilka takich niska wysokość czynszu dzierżawnego, która twierdzimy, że była niezgodna z zarządzeniem burmistrza, który wydaje, określa te wysokości czynszu dzierżawnego. W przypadku akurat tej dzierżawy kwota wywoławcza do ceny dzierżawy była bardzo niska. Uważamy, bo poprzedni dzierżawca co prawda prowadził działalność handlową, ale w tym przypadku, kiedy tam też miała być prowadzona działalność handlowa, bo wiemy, miał powstać tam sklep, Netto płaciło poprzedni dzierżawca około 12 tysięcy miesięcznie. Nie będę mówił, że to dokładnie 12 tysięcy, a tu była prawie dziesięciokrotnie cena niższa, jeśli chodzi o dzierżawę. Także już sam fakt ten uważaliśmy, że to jest niewłaściwe działanie, bo można było z tego obiektu większe pieniądze jako gmina korzystać, a właściwie ktoś inny by korzystał z tego obiektu. Nie, gmina miałaby niewielki wpływ, niewielkie dochody z tytułu dzierżawy. Kolejna rzecz to była, jeśli chodzi o zabezpieczenie tego obiektu. Ten obiekt stał przez dwie zimy niezabezpieczony. Pan burmistrz co prawda podejmował działania, żeby wysyłał pisma, ale te pisma były po prostu tylko pismami. Działań konkretnych później nie było. Sprawa, jeśli chodzi o podpisanie porozumienie czy umowa na tą dzierżawę, nie było tam żadnych terminów, przepraszam, nie na dzierżawę, tylko na odbudowę już po zniszczeniu. Nie było żadnych terminów mówiących o tym, że co prawda w pierwszym porozumieniu były terminy podane, ja pomyliłem, przepraszam, nie terminy, tylko zabezpieczenia, jeśli wykonawca nie dopełni formalności, nie zmieści się w terminach. Żadnych nie było obostrzeń, jeśli chodzi o jakieś stosowanie kar czy przymusu do tego. I tak się naszym zdaniem stało, że dlatego ten obiekt nie był w terminie oddany do użytku, bo pierwszy termin miał być, jeśli się nie mylę, październik 2011. Tam jest podane od do, w którym to momencie miał być ten obiekt przekazany gminie. Ten termin nie był dotrzymany. Następny termin przez pana burmistrza był określany, ale on nie został przyjęty, nie został potwierdzony. No i w tym tkwi, uważamy, że interes gminy nie w pełni został tutaj zabezpieczony.
Na pewno jest tak, że nieprawidłowości zaczęły się już na etapie prac komisji rewizyjnej, ponieważ ja przypomnę, że komisja kontrolowała obiekt spalonego netto, jak również tereny potartaczne i tam generalnie już na etapie sporządzania protokołów doszło do pewnych nieprawidłowości. To znaczy na przykład jeśli chodzi o tereny potartaczne, w protokole z 2011 roku nic się nie wspomina o tym, że były jakieś nieprawidłowości w postępowaniu przetargowym. Natomiast już w protokole z 2012 roku, kiedy ten obiekt ponownie był kontrolowany, mówi się na przykład o tym, że była rażąco niska cena. Sformułowania rażąco niska cena członkowie komisji rewizyjnej używają również w stosunku do dzierżawy spalonego netto, tak naprawdę nie wskazując Na czym polegała ta rażąco niska cena? Ponieważ statut gminy Barlinek mówi jasno, że komisja, jeśli stwierdza pewne nieprawidłowości, to powinna podać dowody na to, to znaczy w postaci albo dokumentów, albo przepisów prawa, które zostały naruszone. Natomiast no, komisja tego nie zrobiła. Również członkowie komisji domagali się od burmistrza przejęcia cesji zaraz po tym, jak został spalony obiekt. Ja tylko przypomnę, że cesja, gdyby burmistrz Barlinka przejął cesję, my z odszkodowania byśmy uzyskali 700 tysięcy złotych, natomiast koszt odbudowy tego budynku to jest około miliona, to jest ponad milion złotych. I teraz zmuszeni bylibyśmy z własnych środków odbudować ten obiekt. Natomiast zapis umowy mówi, że dzierżawca ma oddać ten obiekt w stanie niepogorszonym, dlatego też no, cesja nie została przejęta i to jest zarzut, który się stawia burmistrzowi, ale ja przypomnę, że komisja kontroluje również burmistrza pod kątem gospodarności i tutaj zarzut, gdyby burmistrz posłuchał komisję, to tak naprawdę no, doprowadziłby do niegospodarności tutaj, jeśli chodzi o majątek gminny. Kolejna kwestia. Niepotrzebnie, całkiem niepotrzebnie doszło do ujawnienia danych osobowych dzierżawcy. Tutaj doszło do złamania w tym punkcie ustawy o ochronie danych osobowych, ponieważ komisja, wskazując nieprawidłowości na etapie kontroli postępowania przetargowego, informacje, dane osobowe dzierżawcy nie były jej do niczego potrzebne. To jest kolejna kwestia. My przeczytaliśmy te wszystkie protokoły i na sesji zadawaliśmy pytania, dlaczego akurat panowie uważają, że powinno się przejąć cesję, dlaczego uważacie państwo, że cena, która została oferta, która w przetargu została wybrana jako najkorzystniejsza, to jest rażąco niska cena. My takich informacji nie uzyskaliśmy. Został podjęty wniosek o wystąpienie do organów kontrolnych i tak jak wspomniałem wcześniej, on powinien wskazywać, jakie przepisy prawa zostały naruszone, powinien wskazywać, jakie są dokumenty, które potwierdzają te zarzuty, a tego nie było. Argumentacja była taka, że usłyszeliśmy na mieście, że są plotki, że pewne nieprawidłowości zaszły i po to właśnie angażujemy CBA, po to angażujemy NIK, żeby te plotki wyjaśnić. Ja apelowałem na tej sesji o zdrowy rozsądek do radnych, no niestety bezskutecznie.
Czy planujecie w związku z tym państwo podjąć jeszcze jakieś działania?
Czyli tak, na tej sesji poinformowałem Radę, że wobec tego, że nasz głos został zignorowany, to wystąpiliśmy do wojewody ze skargą, jak również z wnioskiem o uchylenie projektu uchwały, ponieważ no, naszym zdaniem również sama konstrukcja tego wniosku, no, powiedzmy, kłóci się z zapisami statutu. Tam jest kwestia podpisów wnioskodawców, które naszym zdaniem nie zostały złożone, jak również jest bardzo lakoniczne uzasadnienie, no, które również no, nie możemy przyjąć jako uzasadnienie.
Proszę pana, czy słyszał pan o zarzutach dotyczących burmistrza Barlinka? Chodzi między innymi o tą sprawę, którą się nawet CBA miała zajmować.
Są jakieś przekręty, coś tam gadali, tak słyszałem, ale patrzę, burmistrz to jest mój sąsiad, bo ja tam mieszkam obok urzędu. Ja go widzę co dzień.
Ja go też znam z dobrej strony.
No, także nie wiem, czy coś tam faktycznie było, czy jakaś plotka, nie?
Ja słyszałem, mówili,
Nie wiem. No. Żeby wydzierżawił ten budynek, co tam Siwkowi spalili, coś tam jakieś tam, no nie wiem jak to było. No tak ludzie mówią, nie? A ja tu nie słucham, bo tak, ten powie to, ten powie to, ja jeszcze dołożę. <laughs> Wie pani, jak to jest, nie?
Nie, ja nic nie słyszałam.
Ja nic nie słyszałam. Nie wiem o tym nic.
Ale nie wiem pani, tylko wiem, że go tam no, że nie wiem, czy to prawda, czy nie, nawet to nie wiem.
policja prowadziła, Takie niby odgłosy, syn mój też przyszedł, tak powiedział, ale ja nie wiem pani, ja
nie.
Nie, nie słyszałem nic. Nie słyszałem nic.
A drugie...
Zygmunta Siarkiewicza, tak? Chodzi o niego.
Tak.
Nie, nie słyszałem nic.
No tak słyszałam, ale to jest nieprawda, niby on i nie wiem, no ale to nie, to bójda. Jakąś famę puścili i nic nie wiem, tylko tak słyszałam, ale ja nie wiem, nic nie wiem.
Ale co pani słyszała?
No, że niby właśnie CBA zamknęło. <laughs> No ale nie, to jest niemożliwością. Nie wiem, do dzisiaj nie wiem. Tak to była fama jeden dzień, a potem cichosza i...
Słyszałem.
I wie pan o co chodzi? Zna pan sprawę? Co pan o tym myśli?
Co mogę myśleć, jak nie znam dokładnie, o co chodzi. Wiem, że coś tam dotyczące tego pożaru, co był w tym sali tego. Ale co konkretnie, to nie wiem. I tam chodzi o drugą osobę, bo chodziło o coś, gdzieś mi się odbyła taka rzecz, że chodziło o to, że podnajemstwo było. O, takie słowo. Tyle wiem.
Proszę pana, czy słyszał pan o zarzutach wobec burmistrza Barlinka i że sprawą miała się zająć CBA?
Nie, nie, nic nie wiem. Naprawdę nie słyszałem. A jestem z Barlinka.
Proszę pana, mam pytanie dotyczące burmistrza Barlinka. Czy słyszał pan o zarzutach wobec niego? Nawet sprawą się CBA miała zająć?
Nie, nie słyszałem, bo ja nie z Barlinka jestem. No.
Nie z Barlinka.
Nie.
A państwo?
My przelotnie. My przelotnie jesteśmy na temat władzy, jakiejkolwiek się nie wypowiadamy. Dziękujemy, do widzenia.